Witajcie ponownie, z tej strony kanthall, pora na Counter-Strike Global Offensive po raz czwarty. Rozpocznijmy rozgrywkę, żebyście mogli zobaczyć, jak radzę sobie już na drugim poziomie jako szeregowy. Moi drodzy, zacznijmy rozgrywkę na grupie rezerwowej, bo wydaje mi się, że nowe Inferno byłoby naprawdę całkiem przyjemne, chyba że mi go nie rozlosuję. Wtedy zobaczymy, co dostanę. Mój sprzęt strasznie słaby, jak do tej pory nic się nie udało, poza tym leśnym D D-patem, czy tam dopatem, jakkolwiek to nazwać, nieważne. Inferno, yeah! <laughs> Nie wierzę, po prostu nie wierzę. Jednak dostałem. Twój radar pokazuje sojuszników, wrogów oraz bomby. Nauka użycia radaru i sprawdzenie go regularnie zapewni ci przewagę. Dobrze, będę sprawdzać, bo w zasadzie dość często patrzę na niego, ale mogę się jeszcze bardziej skupić, żeby wyłapać to, gdzie są wrogowie. Zobaczymy. Czekam na ten mój mega niesamowity dziesięciominutowy mecz. I dzisiaj pora na antytero. Boom. Okej, tutaj się coś dzieje. Naprawdę ładnie wygląda. Mimo że to jest piekło. Aj! Zaraz go dopadniemy tutaj. Możliwe, że się uda. Gdzie ty jesteś, kolego? No wychyl się. O cie. Wow! Co to było? Mój się przewrócił? Niesamowite. O! Tam coś skacze. Nie coś, tylko ktoś nawet. Okej, spróbujmy tak powoli, spokojnie. O! Wow! Jakie ja mam dzisiaj lagi? Co jest powodem tego? Nie wierzę. O! Pierwsze zabicie! Bardzo się cieszę. I dziękuję za pomoc, koledzy. Jest! Drugie. Ale czy my mamy boty? A, no tak, żenada. O! Pan Rusek dostał strzała. <laughs> Nieźle, nieźle. Wow. Coś mi ta myszka dzisiaj szwankuje. Nie mogę tak robić, że jestem z tyłu odkryty plecami. Bo to będzie tragedia. Zatem powinienem sobie szukać. Broń bonusowa M P dziewięć. Nie, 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 nie. O. O Jezus, nie trafiłem. Naprawdę jaka żenada. Tyle wytracić magazynka i nic. Czemu ten kretyn tutaj tak lata? Wow. Dostałem jakieś pońce i jestem jeszcze wyżej. Niesamowicie. What?
<laughs> Jakie głąby, nie wierzę w to, po prostu w to. Wow, jednak, Cory, ale to jest bot, więc to się nie liczy. To jest jakaś słabizna, ale jestem, ha, najwyżej u nas w ekipie. Bardzo fajnie. Chyba tutaj nie przejdę, ale zobaczymy. Niech się dzieje. A, to są moi. Play for fun. Dobrze, stary. My gramy tutaj play for fun, bo inaczej się nie da. Kto tam się pojawił, co? Już tu do mnie. Wow, ale dostałem. Welp hell. Dobrze. Jak mnie jebnął, to ino roz. Ło, stary. Myślisz, że trafisz tego przeciwnika tak daleko? Ze snajperki? Wow, wow, wow. A, odsłoniłem się z lewej strony i z tyłu mnie doparł. Mam snajperkę, ale ja jej nie chcę. Naprawdę, czas na zakup minął. Ja nie lubię ze snajperką. Dobra, nic nie zrobię. Muszę działać. Ewentualnie może... Ło, jak mu głowę rozwaliło. Masakra. Dobrze, zatem spróbujemy. Może, może trafię kogoś. Albo zostanę trafiony. Nie ma co. O, tam jakieś strzały za mną. Ale znowu ktoś trafił. Tutaj idzie wróg, tak? Ocie, ocie, hopok. A, tam jest. Zobaczmy. Nie no, wszystko. Teren zabezpieczony. Gdzieś tu się ktoś pojawi. Jak nic, jak nic i zaraz się zestresuję. Co jest? Gdzie? A, gdzie on był? Za mną? Nie wierzę. Okej. Okay. Jak się położył zajebiście. No cię, gnojku. A, znowu jakiś inny. Dobra. Trzeba walczyć, nie ma co, bo się lekko wkurwiłem. Zatem biegnijmy. Strzelba to jest dobra rzecz. Ale ja chciałbym tutaj do góry. Co tam się odpieprza, co? Co to w ogóle miało być? Muszę sobie przejść tutaj, bo powinienem ich okrążyć. Tylko pytanie, czy tu się da przejść? Okej, coś się da. Coś się da. Kurwa, to jest mój przecież. No dobra, stary, zginąłeś. Ale w topa, strzelać do swojego. Jak dobrze, że nie mogłem go zabić. Wtedy to byłby strasznie zły na mnie. Aj! Soul, znowu tutaj chciałem wziąć zemstę na nim. Czy tam odwet. Ale się coś nie udało.
Dobra. Stary. Dobrze ty się czujesz, czy jak? Tylko mnie, tylko mnie tu wyjdź. Ja ci gnojku złapię zaraz. Kurwa. A to jest mój. Ja nie wiem, co się ze mną dzieje dzisiaj. Czy te drzwi można otworzyć? Pewnie, że nie. Tam wrogowie, muszę się stąd zwijać. Ewentualnie, o właśnie, w taki sposób, żeby tu przejść po tej stronie i będę mógł coś zrobić z nimi. Gdzieś tutaj są. Muszę uważać. No koledzy, wychylcie się. Tylko... Dobra. Odan, dziękuję bardzo stary za stacy. Jestem trochę wyżej w rankingu, bardzo się cieszę. Jej! Ruf, stary, dzięki. Czy tu ktoś jeszcze do mnie przyjdzie? Wow, jednak! Ach, nawet nie umiem wyczy- wyczytać jego nazwy, przeczytać. Boże. <laughs> O! No nie wierzę, nie wierzę. Co on robił w ogóle? Pum, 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 pum. Przeładowane i lecimy dalej. You wanna plant bomb, man? Plant a bomb? <laughs> Nikt nie postawi tej bomby, bo nie mamy. No chyba, że mamy, ale... Nie, moi drodzy, żartuję. Antyterro broni przed bombą! Nie ma to tamto. O! Coś tu się chyba złego dzieje. Co ja ogarnąłem w ogóle? Dlaczego? BUM! Ha! Zdjęcie, gnojku! Za to, co mi zrobiłeś przed chwilą. Kurwa. Co jest? Hell. O! Dobra. Nie ma co. Będę sprawdzać broń. Ładna, piękna i lecimy dalej. Prawdopodobnie... Co? Gdzie? Gram na kierownicy, tak? Pa, ha, ha, ha. Bardzo śmieszne. Jaki gościu w ogóle. Chodźcie. Yeah! Boom! <laughs> Boom! <laughs> Kurde. Boom! O, to było piękne, naprawdę. Czterech, tak blisko siebie. No, nie wierzę. Tutaj jakiś biegnie do mnie, tak? Nie, chyba już po nim. Niestety. Ale możliwe, że jeszcze gdzieś ktoś tu jest, bo pod spodem robią się te czerwone kropki.
No i te piękne akcje powodują, że naprawdę aż się... O, tam był. Czy ja mam jakieś zbyt wolne reakcje? To jest... O Boże, no, no mam zbyt wolne reakcje, po prostu nie wierzę. Co się ze mną dzieje? A, będę musiał więcej pograć w to, bo naprawdę. No tak, strzelam do swojego. O Boże. Ja go widziałem przecież. Widziałem go, no. Nie chcę snajperki. Karabiny. Niech będzie M cztery. O cztery, kurwa, stary giń, bo naprawdę nie wierzę. Ajejku, no. Co? Co? Jakim cudem ja przeżyłem? Co to było? Dobra, przeładować broń, ale w ukryciu... Kurde, tu jest. Co tu się stało w ogóle? Jak ja kogoś zabiję z taką ilością punktów zdrowia, to będzie cud po prostu. Tam, nie, tam jest mój... Zabiłem, nie wierzę. A, jednak, dobra. Trudno. Aj. Ależ ta rozgrywka dzisiaj jest! <laughs> A, jeden zginął, drugi jeszcze się utrzymał. BUM! <laughs> Haha! Kurde! Aj! No nie wierzę. Ależ to zajebiste, naprawdę. Boom. Ledwo wbiłem do gry i... No, chyba tutaj, te. O, cię stary. No je, nie! Sprzątnął mnie z boku, to się nie liczy. Dobra, może jeden jeszcze, szybko. Aj! A, tak na koniec. Postęp osiągnięcia nie zniszcz dobrego człowieka. Odwetów. szesnaście na dwadzieścia. Dobrze. Ło! Skrzynka chroma. Niestety to nie dla mnie. Moi drodzy. Ależ to było niesamowite. Ta jedna akcja, gdzie tam zrobiłem czterech naraz, to było po prostu niesamowite. Ale mnie to nakręciło. Bardzo się cieszę. Idzie mi prawdopodobnie coraz lepiej. Powiedzcie w komentarzach, co o tym myślicie. Dzisiaj dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Zapraszam na kolejne odcinki. Pozdrawiam. Cześć!